Już.
Siemaneczko, siemaneczko. To ja znów mam trochę chrypę.
I znowu bronimy tej wioski.
Hop. <clears throat> Chcę się spać w mojej wieży.
No, Filip, raczej to nie za bardzo ci to radzę robić, ale...
Dobra, hop. Aaaa!
Filip!
Ja, wieża! Ci zupy mi nie zapalił. Mam choć pełny głód, bo wczoraj umarłem.
Ale jeszcze nie masz pełnego, <laughs> teraz ci coś spadło. Filip, ty grasz na Peacefulu, AC, Normalu czy na Hardzie?
Casey.
Aha, czyli że na tym najłatwiejszym?
Ma włączyć hard?
Nie, bo ci za szybko będzie głód spadał. Więc dobra, jak już wspominali...
Jak mam stąd wyjść?
Górą.
Tak, jestem teraz blisko wioski elfów.
I właśnie jak już chciałam wam wspomnieć, nie wiem, co mogę jeszcze nagrywać, więc na razie będą się pojawiały takie typowe rzeczy.
Ej, ja chcę sobie polecieć do wioski elfów.
Filip, obrabuj to!
Co?
To.
Ale ja nie chcę się, nie chcę odpalić pułapki z TNT, bo to jest mega lubię.
To nie odpalisz, obrabuj to tak powolutku, będziesz miał diaksy. Albo emeraldy. Tak powolutku i się zniżaj.
Przypomnę, powiem wam, że byłem w Netherze, bo spotkałem taki portal gigantyczny do Netheru.
Ale Filip, po co ci złoto?
Żelazo, nie? To komu się chce tak zygać? Kto się zadławił tak głośno?
O, ile złota! A ja kiedyś tutaj miałam diaksy.
Ja mam nadal tą chorobę, że mam pełno tych dni.
Ale nagrywać chyba możesz.
No mogę nagrywać.
No dobra. I jeszcze powiedzcie nam, co możemy nagrywać, bo na razie tylko będzie survival po babsku i <laughs> te obrony wioski, wioskowe wiadomości i będzie jak wybudować coś tam na przykład.
Ale jak moja siostra mi pozwoli, żeby nagrywał moje GTA,
Nie, nie pozwolę ci nigdy.
mam swojego tableta, więc mogę nagrywać na moje konto.
Tak, ale na razie na moje konto nagrywasz takie rzeczy jak obronę wioski. <gasps> Portal! Znalazłeś.
Tak, to ten ogromny, który wcześniej budowałem, bo znalazłem obsydian. Ale miałem kilofów, więc
Zcheatowałeś.
no,
Ale przecież to się liczy, że to przecież chyba wziął.
to moja słoma. A co tyle słomy zmarnowałem?
Po co mi skóra? Ma diamentową zbroję. Za chwilę. Za chwilę posadzę znów to. Muszę mieć na zysku jakieś, bo muszę mieć cukru trochę.
O! Głupi jeden.
Przepraszam, że teraz cytuję, bo nie cierpię deszczu.
A w deszczu się nie da obraniać wioski i tyle. Jeszcze burza jest. Masz włączone.
Wyłączę deszcz. Deszcz! Mój głos się myli.
<laughs>
B! B, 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 B.
Świństwo. <laughs>
B, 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 B. B, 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 B. A, pycha, pycha. 1, 2, 3.
A 5?
A po co mi 5? Gdybym miał 10.
No dobra tam. 5 ci wystarczy?
4 wystarczy.
No masz 5.
Nie! Mi się myli głos.
Filip, nie chcę ci przeszkadzać, ale co ty robisz?
Szukam wioski elfów.
<laughs> Co? Po co ci?
To jest...
Ej, Filip, szkoda, że wtedy się nie nagrało, gdy rozwalałeś ten cały świat z TNT.
A po co? Pamiętam.
Ale musiałeś tego nie zapisać, no bo co by było za nagranie w nowym świecie?
Ale patrz, jaki ładny pion znalazłem kiedy. Wcześniej latałem też sobie i znalazłem też wcześniej taki ładny pion.
I Filip, to się nie zapisało za bardzo.
Zapisało się. Zapisała się połowa.
No, połowa. Nie zapisało się TNT. O, wioska elfów.
Patrzcie, jaka ładna wioska.
<laughs>
Ciekawe, co oni wybudowali.
Parkour! Nie cierpię parkouru.
Parkour albo kolega. Wii! Au! Wii!
Filip, zjedz coś, bo zaraz umrzesz.
Nawet nie mogę zjeść cukru. A! Teraz muszę latać.
Filip, masz jedzenie w ekwipunku.
Ale nie mam niczego.
<clears throat> Pełno jedzenia.
A to jest jedzenie.
Mięso i ziemniaki.
Po co mi te <clears throat> mięso? Niam. Niam. I to tak się zjada mięso.
Po co pokazywać, jak się je mięso?
<laughs> Ale to nawet nie było z pierwszej osoby.
Pa, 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 pa.
To nie jest tryb z pierwszej osoby. Z pierwszej osoby to jest inny.
Szkoda, że tu nie ma jak GTA, że jak masz tryb pierwszej osoby, którego my nie mamy na Xboxie, to wtedy widzisz tak, bardzo śmiesznie.
Filip, nie gadaj o tym głupim GTA. Wreszcie ja skasuję z mojego YouTube'a.
Jak?
Normalnie da się kasować filmiki chyba.
Jak? My tych youtuberów, których oglądamy, to oni kasują niektóre filmiki?
No tak. Filip, to jest to zombie miasto.
Nie cierpię go. Przez kiedyś trochę wysadziłem tę budowlę.
Filip, znowu jesteś głodny i ci się wszystko nie zregenerowało.
Tu mój grzybek, którego wcześniej widziałem, bo też latałem. To jest to. O, to było. Wiecie, jak to było? Tak było. Ale trochę źle to. Co taki parkour wymyślili?
I trochę źle to działa, bo nie do końca się odwinęło, wiesz?
No wiem. Hop, hop. A!
Popsuło się. I Filip, nie musiałeś 100 razy klikać tego samego przycisku, czyli dźwigni.
Nie, tylko raz to klikłem.
<laughs>
To wcześniej też tak. Nie bez jaj, nie umiem.
A teraz spróbuj, czy zadziała, jak włącz.
Martyna, to jest te grube drzewo tej fajnej sadzonki?
Tak.
Odlot. To jest na sześć bloków. I patrzcie, jak się robi parkour. Hop, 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 a!
Najłatwiejszy. Stamtąd się nie dało za bardzo. Chyba że z tego słupka.
Dobrze. Hop. A! Ja nie znam się na parkurach, bo jeszcze nigdy nie grałem w taką mapę. W ogóle nigdy nie grałem w mapę.
I dobra, pamiętajcie, podsyłajcie nam swoje mapki. I ja wtedy się pomyliłam, inaczej się nazywam. Wichnel Tiger 540, a nie White. Po prostu... <sighs> Tak ja mam.
I patrzcie, jak się je.
Kinolem?
Nawet się nie dotyka gęby. <laughs> Tak się je. O, i tym się portalem się teleportowałem. Nie chcę tego łazić, bo będą straszne dźwięki. Wcześniej jak grałem na potworach, to tutaj były potwory i tutaj były muchomory, to jest krowę muchomorową, której już nie ma.
Jest jeszcze.
Mumu!
<laughs>
Przepraszam, że cytowałem, ale tutaj nie mogą być tylko krowy muchomorowe. O, mam game moda, bo ja muszę wziąć nożyczki. Muszę im uciąć te grzyby i dostać grzyby.
Po co ci grzyby? Grzybów się nie da jeść. Ej, albo tak jak w filmiku.
Tak.
Wiecie, jak nie zakradniesz grzybów.
Mu? Dziękuję za grzyby. A siebie chciałem to mięso. To mam jeszcze łuk jeden. Tamten mi się w mięsie skończył. Mu. Gadasz mu? Masz mieczyk, zjesz go? A ta, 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 ta.
Filip!
Nie, nie, nie jestem dziadkiem. Kto umie ten parkour, niech powie. Ten, kto umie ten parkour, niech powie. Ten, kto umie wspinać się na górze, ten powie.
I pamiętajcie, może w komentarzach napiszę wam moją prawdziwą nazwę użytkownika Xbox Live, no bo ja muszę na waszych mapkach grać, żeby je nagrywać, bo miałam taki pomysł, bardzo fajne by było.
Ja bym też chciał nagrywać mapki, <clears throat> jak ludzie.
Takie wasze, ale <laughs> takie róbcie, takie, które bym mogła przejść. Takie na przykład Survival Games czy coś takiego.
Albo jakieś parkury.
No, parkury ja lubię. Właśnie jestem, Filip, od ciebie lepsza w parkurach.
Wiem.
No bo Filip zawsze się włącza sprinta na parkurze, a nie pium, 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 to normalnie skaczesz.
Są takie parkury bezsprintowe.
I napiszę wam prawdziwą nazwę mojej nazwy użytkownika w komentarzach, tak jak już mówiłam, no bo chcę nagrać wasze mapki.
I napiszcie w komentarzach, czy te drzewa są na jakichś innych biomach? Nie, nikt nie ma.
No to po co się pytasz? Niech nie piszą takich rzeczy. Niech po prostu czytają ten komentarz i zapraszają.
A powiecie, czy taki biom istnieje z lodowymi drzewami w Minecrafcie?
Ciszej ty, bo inni ogłuchną. Nie istnieje taki biom.
A to czemu to są drzewa lodowe?
Filip, nie tak głośno!
O.
Filip, nawet u mnie, gdy mam 10%, okropnie mnie mocno słychać, a ja tak cicho mówię. A żeby ktoś teraz miał 10%, to by prawie ogłuchnął.
A!
Nie krzycz,
Jak ja mam 10%, to bardzo cicho. A!
bo ty nie masz procentów. Filip, nie baw się w kotka i myszkę doniczkę. Ale Filip, musisz się przespać. Albo...
Ja nie mam łóżka.
A nie! A nie, nie możesz się przespać, bo ty musisz walczyć.
Mogę czasami spać. Ale
I Filip, idź do swojej wioski, bo musisz ją bronić, a nie, że bronisz wioski innych ludzi.
to jest wioska po pierwsze Globi, a na co jest wioska, to jest bum bum. Bo te golemy walą z rąk we mnie. <laughs> Oczywiście, bo nie są moje.
Nie lubię tych kolesi. Są z żelaza.
A Filip, masz potwory? Bo chyba masz, bo masz jedzenie, bo ci maleje.
Hej, hejsi, mam. Chcecie hejsi? Pam, pam. <clears throat> Hejsi.
Dobra, i jeszcze raz przypominam, zapraszajcie do gry i do znajomych. Naprawdę inaczej się nazywam w komentarzu, może wam napiszę, a jak nie napiszę, to po prostu zadajcie pytanie, to wam odpowiem.
O.
No bo ja chcę na waszych mapkach zagrać kiedyś.
Przypominam. Powiedzcie, gdzie się kupuje Kozi Symulator.
Filip.
To jest bardzo fajna gra, jak dla mnie.
Nie chcę.
Ja bym chciał.
Ale i tak wiesz, że tego nie będziesz nagrywał na moje konto.
Ale no bo ja bym chciał.
Filip, szukałam wszędzie, nie ma koziego simulatoru teraz.
A w jakichś sklepach innych?
Nie.
Nie.
Tyś ty!
Pan Globi tam stoi w drzwiach.
<laughs>
W drzwiach. Mam trochę nie kapuję. Bez pani Globi. Bo zaraz zaatakuj tego w budce! Tego na budce!
Nie drzyj się!
Tak jest, skradam tu lele. To jest zombie.
<laughs> Nawet nie wiesz, że ty jesteś.
To jest zombie.
Bigo bądź zaraz.
A nie! Ja atakuj moich kumpli.
O, melon, jedzenie!
Panie sklepikarzu drogi. Handluje za drogo! A nawet ty nie sprzedajesz ani jednej potki.
Po prostu nie umieli schować command blocka.
Tak. O, i napiszcie w komentarzach, jak zrobić na Xboxie 360 komand bloka. Bo znam bardzo fajne komendy do komand bloka.
Ale Filip, na pewno ci tego nie napiszą, bo muszą po prostu zapraszać do znajomych i zapraszać do gry na waszych mapkach. Jak coś, to będę wtedy nagrywała zawsze i normalnie przejdę te mapki na nagraniu. A jak nie przejdę w jeden odcinek, to będzie ich kilka.
Tak, i przypominam. Jak kupimy nowy telewizor, to będziemy mogli nagrywać. W dwójkę.
Może, ale nie. Nie, Filip!
Co, bo wejdzie Globi?
Tak.
Jak nie wejdzie Silverfish? Jak na tym filmie nie ma Silverfish.
O i przypominam, zabijałem zombiaki, żeby dostać tą głowę.
Ty ją sobie <laughs> szczytowałeś.
Zabijałem zombiaki.
Ale szczytowałeś głowę.
Tak. Ale zabiłem 100 zombie... Zabiłem staka zombiaków. Nie wypadła mi, więc sobie scytowałem.
Bo jest mało procent szans na głowę na Xboxie. <laughs>
Więc nawet na komputerze. Jak? Nawet na Xboxie trudno dostać zombiaka marchewkę.
Ja dostałam dwa razy, bo na moim takim survival po babsku <laughs> miałam marchewkę, ale ją przez przypadek zjadłam.
Ale z zombiaka.
No tak, z zombiaka.
I pamiętajcie, głowa zombiaka nie działa jak blue. Bo jest małym, małym schodkiem.
Dobra, to już koniec, no bo 16 minut nie za dużo jak na jeden odcinek.
No a dzisiaj nie było zagody, tylko taka pogaduska.
No i pamiętajcie, jeszcze raz Wam przypomnę, zapraszajcie do znajomych. Jak nie napiszę w komentarzu nazwy mojej na Xbox Live, to
To tak, to nam napisze o kozim symulatorze, gdzie się kupuje.
nie, to tak, to napiszcie pytanie, to Wam odpowiem.
Koniec!
Jeszcze nie koniec. Po prostu zaraz będzie koniec, bo jeszcze nie powiedziałam o wszystkim. Bo chciałam Wam wasze serwery nagrać po prostu. Takie jakieś mapki i takie tam.
Co mnie podasz nazwy filmiku?
Co?
Co mnie podasz im nazwy filmiku?
Jak nie podam nazwę filmiku, przecież każdy wie.
Tak.
Obrona wioski.
Albertyda, ale do twojego konta.
Nie mogę im teraz podać, bo zapomniałam, jak się pisze. Więc okej, to żegnam.
Pamiętajcie, nie można wejść do skrzynki w Minecrafcie.
Filip!
Koniec!
Koniec, koniec. Może będzie następny odcinek.